Co się stało? Z ręcznego nie mogę zaciągnąć. O! Co tu, co tu jest? Co tu się stało? Coś tu się zblokowało, czy jak? Chodziło lekko. Teraz nie mogę <clears throat> podciągnąć ręcznego. A się zaciągnął. No jest tutaj regulacja jakaś. O. No już chodzi niby lżej, ale cały czas coś, coś tu jest nie tak. No. Zastaw się ręczny. Hmm. Tak jakby linka. Tu linka jest w pancerzu. Idzie. Ręczny działa, bo tak to działa. <clears throat> Albo trzeba trochę poporuszać. Dziwna sprawa. Jeszcze popuszczę. O. Teraz powinno być dobrze. Może się przykręciła ta śrubka sama. Czy, czy jest dobrze, to trzeba sprawdzić na włączonym sprzęcie. Siła musi być użyta. Jeszcze troszkę popuszczę. No teraz chodzi lżej. Teraz można zaciągnąć. Trzeba używać. Nawet ręcznego. Jak będę jeździł, to będę widział, czy hamulec zaciągnęło, czy nie. Jeszcze chodzi. Nie musi być aż tak mocno zaciągnięty. To zawsze będę w stanie przykręcić śrubkę i ręcznie zaciągnąć, jak będzie za słaby. A już myślałem, że zanosi się na coś grubszego.